Dzień dobry moi drogi, witam Was. Dzisiaj pokażę Wam cudowny masaż za pomocą tych kul. Kul, które przede wszystkim urzekają mnie także wyglądem, nie tylko oczywiście działaniem, które jest tutaj podstawą, ale one są po prostu takie przepiękne. Mają nakładki. Ja teraz zdejmę i pokażę, jak wygląda kula bez nakładki. A te nakładki są po to, żeby ona po pierwsze się nie wyślizgiwała z ręki, po drugie, żeby nie chłodziła rąk, dlatego że my wcześniej przed masażem takie kule powinnyśmy trzymać w zamrażalniku. To, co jest bardzo ciekawe, to to, z czego one są wykonane, czyli one są wykonane z takiego tworzywa borokrzemowego szkła, które po pierwsze jest bardziej odporne na temperatury i jest bardziej trwałe. I dzięki temu, że są wykonane one właśnie z takiego szkła, jak i również wypełnione hydrożelem, który nie zamarza, chyba że osiągnie temperatury powyżej, przepraszam, poniżej minus trzydziestu stopni, to wtedy tak. Natomiast generalnie, no, kto ma w zamrażalniku taką temperaturę, czyli do minus trzydziestu one nie zamarzają i przez to są bezpieczne dla naszej skóry, czyli tutaj nie ma ryzyka przemrożenia tkanek, ani ewentualnie, co gorsze, ewentualne właśnie takie zniszczenie naskórka, tak, poprzez przymarznięcie. Do czego są te kule? One są, słuchajcie, genialne do masażu całej twarzy. Właśnie po schłodzeniu idealnie będą się nadawały do redukcji obrzęków. Szczególnie jeżeli ktoś ma tendencję do porannych obrzęków, to uważam, że to jest genialne rozwiązanie. Dla mnie wyjątkowe. Jak i również do masażu całej twarzy. Masaż tymi kulami będzie przede wszystkim dosyć intensywnie poprzez też wykorzystanie elementów krioterapii napinał skórę, czyli tutaj będziemy mówili o możliwości ujędrnienia twarzy. Także do pewnego stopnia do, możemy też myśleć o zredukowaniu napięć, jeżeli masaż będzie wykonywany też w odpowiedni sposób z lekkim dociśnięciem. Schłodzenie skóry, takie jakby orzeźwienie, obudzenie i również wyciszenie. Jeżeli ktoś ma skórę taką nadreaktywną, skłonną za, do zaczerwienienia, to masaż tymi kulami potrafi taką skórę fajnie wyciszyć. Wkładamy je generalnie do zamrażalnika, mówi się przynajmniej trzydzieści minut przed. Ja uważam, że warto jest je po prostu trzymać w zamrażalniku i wtedy nie musimy o tym pamiętać. Masaż wykonujemy w zależności od tego, co chcemy osiągnąć, więc jeżeli mówimy o takim masażu liftingującym, to będą to bardziej ruchy, które będziemy kierować od dołu ku górze. Natomiast jeżeli będę myślała o masażu drenującym, to raczej zaczynam od góry i schodzę w dół.
E, ruchy są bardzo proste, bardzo intuicyjne. To, co jest ważne, to koniecznie przed masażem musimy natłuścić dobrze skórę. E, inaczej one będą ciężko się przesuwać i jest to masaż taki, bym powiedziała, mniej efektywny. Jeżeli skóra jest dobrze natłuszczona, one wtedy bardzo fajnie, delikatnie się przesuwają. E, jak i również kiedy są bardzo zimne, to jednak ta warstwa czegoś tłustego będzie też skórę troszeczkę chronić. E, I na przykład możemy robić takie ruchy liftingujące czoło, również na boki. To jest naprawdę bardzo przyjemne. Również zatrzymujemy się na skroniach, górna powieka, ale tutaj jestem za tym, żeby bardziej tak tymi kulami kręcić niż przesuwać. Można chwilę dłużej nawet przytrzymać, jeśli jest obrzęk. Podobnie właśnie tu, gdzie się lubi robić worek pod oczami. I potem właśnie takie ruchy liftingujące. Podobnie jeśli myślimy o masażu liftingującym, to także tego typu ruchy będziemy robić. Ja teraz nie mam natłuszczonej twarzy, dlatego te kule tak mi łatwo się nie przesuwają, o, tak się czepiają. I to jest właśnie to, o czym mówię, że lepiej, żeby był masaż wykonany na skórę natłuszczoną. E, lubię wykorzystywać tę część mniejszą, bo ona bardzo fajnie będzie rozmasowywała wewnętrzne kąciki oczu. Szczególnie jeśli jest tendencja do opuchlizny górnej powieki, to ona często puchnie mocniej od wewnętrznej strony i tutaj też można schłodzić tę okolicę i lekko rozmasować. Podobnie jeśli chodzi o dolną część. Tak jak wspomniałam, masaż kącików oczu jest też bardzo ważny. Ten punkt będzie wpływał na zrelaksowanie napięcia mięśnia okrężnego, przez co będziemy też redukować kurze łapki. Potem mamy takie punkty przy nosach, które z wielu względów warto masować, także pod kątem ajurwedyjskiego masażu marma, ale o tym w tej chwili nie będę mówić. Natomiast to, co jest ważne, to jeśli rozmasowujemy tę okolicę, to też będziemy wpływać na poprawę wyglądu bruzd nosowo-wargowych. I potem sobie wracam znowu do kuleczek i rozmasowuję linię żuchwy, także chwila na brodę, podbródek i okolice za uchem. Tutaj lubię sobie tak lekko docisnąć, to jest też taki bardzo ważny punkt. Jeden z punktów młodości, warto jest go stymulować i kilka ruchów po szyi. I także możemy robić takie ruchy od środka na zewnątrz, ale raczej omijamy okolice tarczycy. Podobnie dekolt. Dekolt także możemy wymasować. Tutaj jeśli chodzi o dekolt, to takie ruchy promieniste od dołu dekoltu do góry i tutaj również na wprost, czyli kilka takich ruchów i potem w ten sposób sobie masujemy. Kule znajdziecie w sklepie joga piękna kropka com w zakładce akcesoria. Zachęcam, są naprawdę cudowne. Pozdrawiam serdecznie, pa pa.